A kolejny odcinek. Wczoraj przyjechałem do tego miasta. Nie wiem, chyba jadę kupić sobie nowe auto. O, stałem się bogaty. To sobie pójdziemy po auto. Najpierw moje. No słabe jest. Chciałem jakieś lepsze, na przykład Ferrari albo coś. Ale nie wiem, czy nie będzie stać. Więc no, pojedziemy sobie do dealershipa. Może coś tam będzie po taniej sumie. Więc no, lecimy sobie do dealershipa. Myślę, że spokojnie no, polecimy sobie. Nie wiem, czego nie ma ruchu w tym mieście, ale nie wiem. Więc no, lecimy sobie do dealershipa. Prawie już jesteśmy. Tutaj walnąłem lekko, ale dobra. No dobra, już widzę dealershipa. Stoi tu jakiś pan sprzedawca. Jest tu Lambo na wystawie i tutaj. Więc może to Lambo. Dzień dobry.
Dzień dobry, co pan chce?
No właśnie, ja się rozejrzę, ale mi się na razie podoba to Lambo. Także mogę na jazdę testową.
Nie, tak, mamy o tutaj, stoi.
No właśnie widziałem, to się przejadę. A ja co? O, widzę, że tu nieźle się tam. No to ja mogę pokierować.
Niech pan najpierw na pasażera siadnie.
Więc no. Niech pan pokaże, co to auto potrafi.
To gdzie jedziemy na auto?
Na autostradę.
To wyciągnie?
No nie wiem, na razie, no, tak się nawet rozpędza. Tylko proszę uważać. Ja dopiero co tu w mieście jestem. A to jak ja się Adrian nazywam, jakby co.
A ja.
Jak?
Aha. A ja Szymon. To ma nawet turbo, to patrz pan, jak to turbo wygląda.
Uuu, bez wydechów jedzie. No, powiem pana, że to zasuwa. Nieźle. Są siedzenia sportowe, wszystko jest pięknie. Więc no, chyba pomogę ja przetestować, jak będę teraz jechał. I już pojedziemy pod dealershipa. No to ja mogę teraz pokierować. Pan siadnie. Zobaczę, co to auto potrafi.
Siadnąłem.
Żebyśmy się lepiej nie rozbili. Bo to jest mój pierwszy, bo to wczoraj w nocy przyjechałem do tego miasta. Więc no. Pan pracuje w dealershipie, tak? Czy to jest pana?
Tak.
To to jest pana dealership?
No, dealership. Ja prowadzę.
Uhuhu.
O nie, ale pan za straty zapłaci.
Trochę się tu, trochę je orysowałem. Ale to i tak będzie chyba moje. Czy nie? No to z wystawy to nie, a to...
Tak.
Więc no, chyba jestem zdecydowany.
To jak pan chce, to może być pana.
Jestem zdecydowany. Więc no, my się zaraz widzimy, ja podpiszę wszystkie papiery. Więc no, jedziemy podpisać do Szymona domu. Jedziemy moim przyszłym autem. Już chyba, no, zapłacę tu. Widzę, że tu po lewo jakiś tor jest fajny.
No, a potem się przejedziemy.
No. A jak w ogóle zarobki w tym dealershipie, dobre?
Dobra.
No to nie wiem, bo ja muszę jakąś pracę znaleźć. Więc no.
A to chętnie weźmiemy pana.
A to dobrze. To co, tu jest pana dom? Mój jest bardzo podobny, mój jest bardzo podobny.
Tak, proszę wchodzić.
A gdzie podpisujemy, na górze?
No tutaj nie mam na razie takich rzeczy.
No to pan tu jest od ilu?
Niech pan, chodź pan na dół.
Czy pan dopiero kupił tu dom?
No dopiero kupiłem.
A, no to tu podpiszę, syk. No to to już jest moje. To możemy się przejechać na tor. No, fajne autko.
Do widzenia.
Ale możemy, no to do widzenia, do widzenia. Ja sobie zaparkuję to w garażu. Albo pojedziemy sobie na tor. Więc no. Jedziemy na tor. Tylko nie wiem, gdzie tu się wjeżdża dokładnie. Chyba tutaj. Więc no. Wjeżdżamy sobie na tor. I no. A tu sobie pojeżdżę, potestuję to auto i zaraz się widzimy. Jak już będę w domu. No, przyjechałem zobaczyć tu motory. Stawiłem Lamborghini, bo trochę ja urysowałem, do mechanika poszło. Jeździmy na razie tym. Sobie motory oglądam, ale nie wiem, czy będę motorem. W sumie pojedziemy, bo to auto kupiłem w poprzednim mieście Jailbreak. To auto, więc no.
Pojedziemy sobie. Może na... Proszę pana. Ej, to jest Szymon. Pamiętacie? Ten sprzedawca. Halo, halo! Proszę pana. Co się panu stało? Kurde, on ma furę. Proszę pana, proszę wysiąść. Proszę pana. Halo. O, wysiadł z auta. Wszystko gites?
O, jestem cały połamany.
Dobra, proszę pana, niech pan siada do auta, szybko. Zawiozę pana do szpitala. Szybko. Jedziemy do szpitala. Dobra, tego sprzedawcę, co poznałem, on miał wypadek. Się tu przyjechałem, odstawiłem go do szpitala. Jego stan nie jest taki poważny. Ja nie wiem, co z tym autem. No powiem wam, że chyba jest niedobrze. Podnosi je do góry. Nie wiem dlaczego. Odstawię je na bok, żeby nie było w drzewie. Bo to patrzcie, podnosi tak do góry, więc nie wiem, o co chodzi. Więc no, zostawiamy je tu i jedziemy do mojego domu, bo ten dzień był dzisiaj dziwny. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Dajcie suba, dajcie lajka, wbijajcie na Discorda. Wystąpił dzisiaj Szymon.
Halo.
Więc no, to był no, z tego gry Prawdziwe Życie. Będziesz też w innych, także no, siema!